Po zeszłorocznej przerwie spowodowanej pandemią w budynku placówek P S O N I przy ulicy Mazowieckiej ponownie czuć świąteczny klimat. Zadbali o to pracownicy, uczestnicy warsztatów oraz mieszkańcy, którzy własnoręcznie wykonali wszystkie ozdoby wystawione na kiermaszu.
Wszystkie te prace, które Państwo tu możecie zobaczyć, tak, wykonują uczestnicy warsztatu terapii zajęciowej, Środowiskowego Domu Samopomocy, tak, O R E W-u, D P S-u naszego, tak, no to generalnie te wszystkie placówki, które wchodzą w skład stowarzyszenia.
Na kiermaszu znajdziemy cały wachlarz najróżniejszych ozdób.
Dekoracji na choinkę, tak, od typowych bombek, tak, po y, takie już większe stroiki, y, po dekoracje na stół, tak, po dekoracje do kominków, tak, dekoracje nawet na zewnątrz. No praktycznie wszystko, co kto, kto sobie gdzieś tam zażyczy na prezent, tak, czy dla siebie, czy dla kogoś bliskiego. Wszystko mamy.
W mojej pracowni się robi jak najczęściej teraz, jak są, idą święta, to robimy choinki, yy, tak, takie różne prace, prace robimy też.
Ozdoby świąteczne.
Ozdoby świąteczne.
A tą choinkę, co tutaj masz przed sobą, z czego robisz?
Tą choinkę, co stoi przede mną, to robię z, ze sznurka. Potem będzie ozdabiana przez terapeutę, a potem te, te choinki są akurat te, te, co ja, te choinki, co ja robię, one są na zamówienie.
A na kiermaszu też można je kupić?
Na kiermaszu też można je dostać, można kupić.
Bombki robimy.
A coś jeszcze?
Bombki, te, szysz, te szyszki i, i kwiaty, te stroiki.
Kiermasz potrwa do dwudziestego trzeciego grudnia w godzinach od dziewiątej do czternastej. Pieniądze z zakupu przedmiotów zostaną przeznaczone na potrzeby podopiecznych stowarzyszenia. Jeżeli ktoś nie ma możliwości zrobić zakupów w godzinach trwania kiermaszu, może złożyć zamówienie w poszczególnych placówkach.